Piątej kolejki. I tak, na boisku numer jeden Śląsk Wrocław będzie podejmował Stowarzyszenie Ostrowiecka Akademia Piłkarska Kadet. Na boisku numer dwa Sęp Ursynów będzie podejmował Pilicę Białobrzegi. Na boisku numer trzy Ceramika Opoczno kontra Akademia Piłkarska Wiktoria Chruścice. Na boisku numer cztery U K S Szkółka Piłkarska Talencik Radom kontra Klub Sportowy Bronowianka Kraków. Na boisku numer pięć Start Namysłów kontra U K S Orły Zielonka. Szanowni Państwo, raz jeszcze przekazuję informację od organizatora. Uprzejmie prosimy wszystkich trenerów, wszystkie drużyny o sprawne opuszczanie boisk po zakończeniu spotkań. Natomiast drużyny, które będą spotkania swoje rozpoczynały, prosimy o szybkie, żwawe wchodzenie na poszczególne boiska celem rozpoczęcia swoich zmagań w swoich grupach. Pogoda troszeczkę nam nie sprzyja, ale jak daje się słyszeć, gorący, gorący doping sympatyków białobrzeskiej Pilicy rozgrzewa atmosferę, rozgrzewa atmosferę i inspiruje młodych adeptów piłkarskiego rzemiosła białobrzeskiej Pilicy do wielkiej, na najwyższym poziomie sportowej rywalizacji w swojej grupie celem osiągnięcia kolejnej osoby, której mam na pewno już jedenastego czerwca Anno Domini dwa do wielkiego finału na ulicę Łazienkowską trzy, na Stadion Mistrza Polski, Stadion Warszawskiej Legii.
Halo? Halo? Białobrzegi! Szanowni Państwo, dwudziesty trzeci dzień kwietnia Anno Domini dwa tysiące siedemnaście. Trwa właśnie turniej kwalifikacyjny rocznika dwa tysiące siedem. Turniej kwalifikacyjny o awans do wielkiego finału już jedenastego czerwca na stadionie Warszawskiej Legii. Sponsorem tegorocznej edycji klubowych mistrzostw jest Klinika Ortopedii i Traumatologii Ortomed Sport pana doktora Bartłomieja Kacprzaka. To właśnie dzięki uprzejmości i wsparciu Kliniki Ortopedii i Traumatologii Ortomed Sport pana Bartłomieja Kacprzaka mamy możliwość organizacji turnieju na najwyższym poziomie. Sponsorami głównymi tegorocznej edycji klubowych Mistrzostw Polski są właściciele marek serwisu internetowego kantor kropka com kropka p l oraz właściciele marki Ta by Decathlon. Szanowni Państwo, uprzejmie informuję, że punkt medyczny ambulans znajduje się zaraz przy wejściu na płytę główną boiska Stadionu Miejskiego imienia Zygmunta Siedleckiego w Białobrzegach. Punkt medyczny znajduje się zaraz przy wejściu na płytę główną Stadionu Miejskiego w Białobrzegach. Wspaniałe, wspaniałe, ciepłe słowa trenera Akademii Piłkarskiej Calcio. Przed chwilą przechodziłem właśnie obok najmłodszych adeptów piłkarskiego rzemiosła właśnie Akademii Piłkarskiej Calcio. Tam trener, opiekun tych młodych, wspaniałych zawodników motywował ich do gorącej, do gorącej, otwartej gry w kolejnych spotkaniach właśnie w ich grupie.
Szanowni Państwo, a ja mijam właśnie znajomą, jak tak dobrze znaną mi drużynę e, z Lublina, drużynę Motoru Lublin. E, tutaj e, trener, opiekun tych właśnie młodych, również wspaniałych zawodników, prowadzi rozgrzewkę. Oni za chwileczkę zaczną również swoje spotkanie, kolejne swoje spotkanie i życzę im kolejnych zdobyczy punktowych. Życzę im oczywiście awansu już jedenastego czerwca dwa tysiące siedemnastego roku na ulicę Łazienkowską trzy, na stadion Warszawskiej Legii. Szanowni Państwo,